Szerszec, jak wygląda? Jak usun gniazdo? Co robi, gdy atakuje? Szerszec, jak wygląda? Jak usun gniazdo? Co robi, gdy atakuje? Szerszec to największy w Polsce owad z rodziny osowatych. W naszym kraju występuje szerszec europejski, jednak niedawno na nasz kontynent dotarł jeszcze groźniejszy szerszec azjatycki. Jak wygląda szerszec? Co robi, gdy szerszec wleci do domu? Jak się go pozby? Jakie są objawy ukreska dlenia przez szerszenia? Jak usun gniazdo szerszeni? Szerszec jest gatunkiem owada należącego do rodziny osowatych, Vespidae. W naszym kraju występuje szerszec europejski. Jednak w ostatnich latach w Europie pojawił się jeszcze groźniejszy szerszec azjatycki, który występuje we wschodniej Rosji, Azji Południowej i Południowo-Wschodniej. Szerszec jest bardzo popularny w Polsce. Zdarza się, kreska E gniazdo zakładane jest w pobli kreska u obszarów zamieszkiwanych przez ludzi. Ukreska dlenie szerszenia mokreska E by szczególnie niebezpieczne dla osób uczulonych na jad tych owadów. Spis trzeci, szerszec, jak wygląda? Szerszec, objawy ukrzenia szerszec, jak usun gniazdo? Szerszec, co robi, gdy wleci do domu? Szerszeta osa, ru kreska nice szerszec, jak wygląda? Obecnie mokreska na wyodrbni a kreska 26 gatunków szerszeni. Szerszenie europejskie, górne ZDJ, występujce w Polsce, majru do czarngiebow, natomiast od w bok kreska u zamknięte pty w czarne pasy. Szerszec kreska y wisi owocami, sokami z niektórych drzew oraz innymi owadami, ZW baszcza muchówkami. Barwa szerszeni mokreska e si zmienia ze WZGL na region, w którym występuje, stadium rozwoju i PB osobnika. Długo królowej to około 25-35 mm, samca 21-23 mm, a robotnicy 17-24 mm.
Szerszenie azjatyckie mają barwienie czarne z pomarańczowo kreska u zamknięte tymi pasami. Długość ciała wynosi zwykle od 2,5 do 4,5 cm, królowe, rozpito skrzydeł sięga 7,6 cm. Sporód szerszeni azjatyckich, i szerszeni w ogóle, wielkości wyru kreska niasi szerszet japocki ZDJ cieponi kreska A. Jest on największy ze wszystkich szerszeni i osiga długo nawet 5,5 cm, a rozpito skrzydeł do 6 cm. Występuje najczęściej w Japonii, ale mokreska na go spotka równie kreska w Azji Środkowej, Afryce Środkowej oraz Europie Południowej. Szerszet. Objawy ukrzenia. Typowymi objawami ukreska dlenia szerszenia europejskiego jest bolesny obszka i zaczerwienienie. W przypadku osób uczulonych na jad błonkowskrzydłych mokreska E jednak dojdzie do WSTRZ-u anafilaktycznego, który mokreska E zagra kreska a zdrowiu i kreska życiu CZ bowieka. Jeden szerszet wstrzykuje mniej ni kreska 0,2 mg jadu za k kreska dym u kreska dleniem. Zabi CZ bowieka, potrzeba kilku lub kilkunastu kreska dlet, gdy kreska dawka śmiertelna jadu waha się od 10 do 90 mg na kilogram ciała. Inaczej jest w przypadku szerszenia azjatyckiego, Vespa mandarinia. Jego ukrzenie jest porównywane do gorącego gwoździa wbijanego w nok. Ukreska dlenia szerszenia azjatyckiego, a konkretnie szerszenia japońskiego, Vespa mandarinia japonica, zabijaj co roku w samej Japonii około 40 osób, przewa kreska nie w wyniku reakcji alergicznej. Ukreska dlenie CZ bowieka z alergii jest na pewno zabójcze, ale nawet zdrowy CZ bowik mokreska zgin z powodu działania neurotoksyny zwanej mandarotoksynem DTX. Je kreska eli tylko ilo wstrzykni tego jadu jest wystarczająca. Jak szerszet azjatycki przybył do Europy? Ten gatunek owada został przywieziony do portu w Havre, Francja, w kontenerze z HIDSK Porcelan w 2004 roku. Od tego czasu opanował kreska niektóre regiony we Francji, a teraz zauwa kreska ono go kreska w belgijskiej Flandrii, Oudenaarde.
Szerszet, jak usun gniazdo? Gniazdo szerszeni łatwo rozpozna. Przypomina dół kreska, papierow bryb obli kreska ej nieokrylonym kształcie. Rozmiary gniazd moko siga nawet 50 cm długości i wysokości i mok pomieci nawet 700 robotnic. Szerszenie buduj gniazda z masy papierowej, wytwarzanej samodzielnie z CZ steczek próchniejcego drewna i liny. Najczęściej zlokalizowane jest na drzewach, w dziuplach, poddaszach, strychach lub szczelinach w murze. W celu zlokalizowania gniazda najlepiej obserwować pojedynczego osobnika, który nas do niego doprowadzi. Nie usuwaj gniazda szerszeni na własne ręka. Mokreska w nim mieszka kilkaset szerszeni, które mógł zaatakować. Po zlokalizowaniu gniazda nale kreska Y jednak zachowa szczególność kreska no. Kiedy wczesną wiosną zauwa kreska szerszenia w okolicach miejsca zamieszkania, najprawdopodobniej jest nim królowa szukajca miejsca na zabokreska nie gniazda. Mokreska na samodzielnie zapobiec budowie gniazda poprzez eliminację tego osobnika. Jednak jeśli latem zauwa kreska wicej szerszeni, z pewności w pobli kreska umokreska na spodziewa się kreska gotowego, du kreska ego gniazda. W takim wypadku nale kreska YZG bo się spraw do odbybatnych SB kreska B odpowiedzialnych za eliminację gniazd szerszeni z okolic domów i mieszkat. Warto wiedzieć, kreska E koszt usunięcia gniazda szerszeni przez profesjonalny firm wynosi 100-350 ZB. Stra kreska po kreska arnmo kreska na wezwa jedynie w przypadku stwierdzenia zagro kreska enia kreska ycia CZ bowieka lub w przypadku występowania gniazda w okolicach budynków u kreska użyteczności publicznej. Szerszet, co robi, gdy wleci do domu? Przede wszystkim nie nale kreska Y wykonywa gwałtownych ruchów i nie krzycze. To prowokuje szerszenia do ataku, z własnej inicjatywy raczej nie ukreska dli.
Nale kreska Y uda się do innego pomieszczenia i zamknij drzwi. Jeśli zdecydujesz się samodzielnie wygoni szerszenia z domu, ubierz się w co najmniej dwie warstwy bo szerszenia jest długie, owitrzyj szalem, zabu kreska co nagie bow. Unikaj jaskrawych kolorów, to szerszenia mokreska e rozwcieczy. Następnie otwórz szeroko okno, by mokreska e sam opuści twoje mieszkanie. Mokreska esz spróbowa go wygoni, na przykład, gazet. Mokreska na T kreska U kreska Y spraju przeciwko szerszeniom, mokreska na go kupi w marketach budowlanych, lub rakietki elektrycznej do zwalczania owadów. Niektórzy próbuj go uderzy, na przykład kapciem, jednak aby ta metoda zadziałała, nale kreska Y wcelowa za pierwszym razem i zrobi to bardzo zdecydowanie. Szerszet, który zostanie zaatakowany, a nie trafiony, będzie się broni. Szerszeta osa, ru kreska nice szerszenie powszechnie uznawane jest za groźniejsze od os przede wszystkim ze względu na większy rozmiar i brzeczenie, jaki wywołuje podczas ruchu skrzydeł. Szerszet jest mniej agresywny od zwykłej osy dwukropek gdy nie jest prowokowany, rzadko dli. Tymczasem nie jest one groźniejsze od os, gdy kreska u kreska dlenie CZ człowieka, u którego nie występuje reakcja alergiczna, nie stanowi zagrokreskenia kreska życia. Jad szerszeni porównywalny jest z jadem os i pszczół. Jednak jego ukreska dlenie jest bardziej bolesne niż kreska u kreska dlenie osy, gdy kreska szerszet ma większe i bardziej penetrujące bo. Poza tym jad zawiera znacznie większe ilości toksyn. Szerszenie jest tak kreska mniej agresywne od os i trudniej jest prowokować do ataku.